Pika, pika. Pikachu.
Takie zlanie moczem to dawno nie dostałem. No cóż. Bycie miłym. Nie widzisz, że nie chcą gadać, a ty pierdolisz ciągle? Przecież chciałem gadać, ale nie ze mną. Co tam?
Pierdalamy.
Co się stało?
Nie. Że się tam wpakowałeś w kłopoty, więc musimy stąd iść.
No dostałem kosza i to dwa razy.
O, teraz bliżej się czuję.
<laughs> Gdzie idziemy?
Chodź, mój bracie.
Braci się nie traci.
Dobra, spierdalę.
Co, poruchałaś Snacksa?
No nie! Ale on gra na instrumentach, będzie mi przegrywał na gitarze, kurwa. Śpiewałam sobie w barze.
Spuszczam się na twarze syreną.
Ale się najebałam, Boże święty.
Najebałeś się?
No, chuj.
Ale mam dupcie. Co nie?
Przestań, ty wrednym, małym skurwysynem. No, I know.
To co, pijemy, co?
Ja nie piję, ja mam dość.
Przecież miałeś dzisiaj delikatnie popić.
No jak stawiali sobie parę, to nie popijam tej kawy.
Ile wypiłaś? Za darmo?
Za dużo.
Za darmo, za dużo? Ty, ale wiesz, że...
6, 7 shotów, może trochę więcej.
Ale wiesz, że nie w tą stronę idziemy.
Dobra, cicho.
No dobra. Ty, ale my w drugą powinniśmy iść.
Teraz skręcimy w prawo, spokojnie.
No dobra.
Próbujemy się stamtąd oddalić, ale mnie zawiewa, kurwa. Do przodu, do przodu.
Chciałbym być.
Marynarzem.
Chciałbym ci spuszczać się na twarze. Podróżować, zwiedzać świat.
Tak nie, kurwa.
Tynkować, budować rurę też.
Dobra, okej.
Przemierzyłem cały świat. Od Zachitos, Krym.
Las Vegas do Krym, tararara.
Przemierzyłem cały świat. Nie, jak to było?
Filipku, proszę.
Spierdoliłam im.
Od Las Vegas
Spierdoliłam im. Dobra, spierdoliłam. Idziemy. I uciekamy. Teraz uciekamy.
które lubią dym.
Ja mam dość.
Ej, dawaj okrzyk goryla. Jak robi goryl? No dawaj goryla.
Nie.
No goryla.
Jestem najebana, ale nie aż tak.
No dawaj goryla.
Nie.
Nie, to goryl nie robi, nie?
Nie strasz ludzi.
Tak robi goryl, nie?
Oni chcą spać.
Tak robi Katarzyna.
Nie dowiesz się.
To co, na szocika jakiegoś?
Co?
To jakiegoś szocika jeszcze?
<laughs> Chyba cię pojebało, kurwa. Nie zawiewa. Za dużo szotów. Oj, za dużo.
A ja mam właśnie idealnie, nie? Ja umiem, ja wiem, kiedy jest pas, kiedy jest stop. Baczność, kurwa, co jest?
Dlatego spierdoliłam, kurwa, bo to by się nie skończyło. <laughs>
No tak. My cię wyruchali na Jokerze.
Za dużo szotów, kurwa, za dużo.
A nikogo nie ma tutaj. O kurwa! Ale mam głosisko! Nawet alarm się włączył.
Jedziemy?
No właśnie, pić czy palić, czy konia walić? Chciałbym ci włożyć żądło.
Mi, nie.
Nie no. No co no.
Mi, kurwa, z braku laku.
Brak blaku.
Ale oni uwierzyli w to, że jesteśmy rodzeństwem.
No wiem. Tylko z tego samego starego.
Tak.
Mamy te same kutasy.
<laughs> No czekaj, zobaczę, kiedy mamy transport do domu.
Zobacz. Transport.
A ja śpię dzisiaj u siebie czy u ciebie?
U mnie?
No się pytam.
Że ja czy gdzie śpię?
Ja gdzie śpię?
Aha. 4:01. Ty! A która jest godzina? Ty. O kurwa.
O trzeciej, kurwa.
Ty, jest dopiero 2:35, a my mamy 4:01 SKM-kę.
Nie.
Tam musimy siedzieć tu jeszcze 1,5 godziny. O cię kurwia.
Ja mam dość. Ale nie płaciłam za szoty. <laughs>
No to idziemy.
Wyruchałam Krzysia i Emila bodajże. Na statkiem w piękny rejs, statkiem na parę.
Parostatkiem w piękny rejs. Parę piękny rejs. Param pam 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 para pam. Param pam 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 pam.
Nie, ja się nie daję, kurwa, do życia teraz.
Dymanko. Żadne dymanko. Idziemy chlanko, a nie dymanko.
Nie, ja potrzebuję się, kurwa, wyspać potem.
Sex public?
Ja to tam nie. Ja bardziej, kurwa, zgon.
Ała, ale na kurwia ty. FBI, open up. Parostatkiem w piękny rejs.
Piękny rejs, statkiem na parę.
Piękny rejs. Tara-ta-ta-ta-ta-ta. Tararara-ra-ra-ra. Kto jutro do szkółki? Znaczy dzisiaj do szkółki.
A gdzie my idziemy?
Nie wiem.
Czy gdzie mnie ciągniesz?
Co kurwa?
Dobra. A gdzie mnie pociągniesz?
Filipku. Filipku, kurwa.
Czy jutro idę na przyrodę? Nie idę, pierdolę tą szmatę z przyrody. Szmata chciała się ze mną ruchać, a ja jej mówię, a jej tak, fast attack, bomba w oko. Normalnie jej, kurwa, tą kieckę na mordę założyłem. Co? Happy? Już w domu? W piździe napisz.
Nie.
Mariusz poszedł spać? No co?
Spierdalamy, spierdalamy na ławkę.
Co mnie...
Na ulubioną ławkę.
No dobra. A ja bym poszedł jeszcze do Sztosa później. Za chwilkę.
Nie, bo on tam siedzi.
No chodź. No to nie.
Przyszedł.
A to ten? Czy to no.
Tak.
No dobra, Snorlax będzie stawiać, ja będę chlać.
Snorlax, tak.
Będziesz mówić, że to dla ciebie?
Trzeba było być szybciej, bo on stawiał dla barmanki, ona nie piła, to ja pijam za nią.
Dla kogo?
Dla barmanki.
Dla barmanki?
No ja pijam za nią, dlatego kurwa jestem w złym stanie.
O. Szczerze mówiąc, barmankę to bym wydymał ostro. Fajna jest. Fajna jest, jak ona miała? Kurwa, Asia. Jezu, Asia jest fajna. Mówiłem się. Ona ma do trzeciej, ty to trzeba zaraz tam iść. Która jest? No, za 10 minut idziemy do Aśki.
Nigdzie kurwa nie idziemy.
Aśka miała fajny biust. A z Gośką to co lubię. No, Aśka była fajna. No, Aśka fajna, no.
<sighs>
Dobra, powiedz, że snak chcecie wydymać.
Dobra, spierdalaj. A ty jesteś niemiły, no.
No, to nic złego, że chcecie wydymać. To właśnie plus, że chcecie wydymać.
To normalne.
O, to normalne. Ja ci dam kosza, więc to nie jest normalne w takim razie, że chcecie wydymać.
Ty po prostu kurwa nie jesteś normalny.
To się... Zbanujcie tego zjeba, co spamuje jakąś stronę zjebaną. O, Moskedzik, siema. Chyba byś musiał streama wyłączyć, przyjadę z w koszulkach. Nie wiem. Co to jest? A, security, a ty będziesz Helena. Szodzie? No dobra.
Ale jest wkurzona na 80%. Dlaczego w ogóle jesteś wkurwiona?
Ja?
No.
Jestem najebana. <laughs> Kiedy jestem wkurwiona. Ja mam dość na dzisiaj.
A wczoraj byłaś najebana bary, czy dzisiaj jesteś najebana?
Dzisiaj jestem najebana bardziej. No wiesz, kurwa, wino na pół, no to jest kurwa nic. Za dużo shotów. O Jezu.
Ale jak myślisz, co jest po śmierci?
Naprawdę? Teraz to pytanie, kurwa.
No, tak, teraz.
Nic.
Tak, kurwa, nic.
Nic.
No ale co, kurwa?
Żyjesz po to, żeby dać komuś innemu coś więcej. I tak w kółko i w kółko i w kółko.
No a jak nie dasz komuś?
No to kurwa zdychasz. Nie zostawiasz po sobie nic.
No. No ale...
Dlatego pracuję na drugim mieszkanie, kurwa.
Dobra, jak zdechniesz, nie?
No tak, ale będę miała dzieci. Mam nadzieję.
No dobra, ale ty co? No dobra, ty, no dobra, ale masz czarny ekran?
Zostawię im to, to i to. Biały ekran.
Czemu biały?
Na zawsze biały. Bo światło.
I co?
I tyle.
Nie, Katarzyno, na pewno coś jest.
Tak, no nie.
Jest reinkarnacja.
Nie. Nie.
Obudzisz się wróblem. Albo gołębiem.
Inaczej byś kurwa pamiętał. Inaczej byś pamiętał. No, prr. Dobra, chuj.
Będziesz gołębiem gangsterem, będziesz miał taką ketę z chleba. Chciałabyś być, kurwa, gangsterem gołębiem?
Nie.
Nie? Wolałabyś być pizdą gołębiem? Taką bez kety z chleba?
Wolałabym być niczym. Tak.
Nie, jakbyś miała być Ja bym chciał być gołębiem i bym srał na ludzi, ty.
Nie, niczym. Niczym.
<laughs> Bym se, kurwa, wiesz, bym se latał, bym se, wiesz, wpierdalał i bym se wypatrywał ofiary, na komu nasram na przykład, wiesz.
Nie słuchajcie go, kurwa.
Zajebiste to było, bycie gołębiem. A wy widzowie chcielibyście być gołębiem? Bycie gołębiem zajebiste, ty. Srałbyś na ludzi, nie? Wkurwiłby cię, by ci źle popatrzył, kurwa, z góry byś go srał. Pokaż tego gołębia jeszcze raz. No to... Pa.
Nie, ja Kurwa.
Tak byś obskoczył w pierdol od jakiegoś kruka? Nie no, kruki chyba nie ruchają gołębi. Nie jestem pewien.
Chyba.
Ale co kontruje gołębie, widzowie? Bo ja nie jestem pewny, co kontruje gołębie. Może jakiś jaszcząb? Nie wiem, co kontruje. Koty? Nie no, koty? Koty ni chuja by nie zapolowały na gołębia. Ja jesteś takim skoczowskim gołębiem jak coś. Ja bym był skoczowskim gołębiem. To bym kurwa se na rynku bym se stał i czekał kurwa aż mi rzucą chleba. Wiatrówka?
Dobra, kurwo, ty mieszkasz.
Co?
Żeby nie, tutaj nie wiesz, nie likować, kurwa, tak, tak.
Ładujesz mi się na chatę? Ale ja mam małe łóżko.
Jestem swoją siostrą. Jej.
Ale ja mam
Dobra, dobra, spierdalaj.
ściany z kartonu. Czyli wstydzisz się wracać na jebaną chatę, tak? Dobra.
Po prostu nie chcę, żebym to ja.
Jeszcze raz musisz odpalić. Co? Ale jak kłody nie rucham, ty. Pojebało ci się.
Nie ruchasz mi i tak.
No to właśnie, no to po chuj.
Zaraz w kurwy, nie?
No i tak czwarty jeden, ty. No to chuj nie. Tak musimy czekać do czwartego.
Uberem wracamy.
Nie wracamy Uberem.
Zamawiaj Ubera. Zamawiaj Ubera.
Idziemy na do Sztosa.
Nie.
To do Sztosa idziemy. Widzowie, idziemy do Sztosa czy do mnie? A jak do mnie, to już koniec imprezy będzie. Chyba że będziemy robić streama u mnie, ale nie może. Bo to kurwa, bo tam są sąsiedzi.
Do sztosa?
Nie.
Do ciebie nocne spanie rób? Nie mogę nocnego spania. Do mnie jak ty nie możesz. Do ciebie nocne spanie? Ale ja nie mogę nocne spanie zrobić, ty. Myślicie, że Katarzyna by się nadała na nocne spanie?
Dobra, mam się kurwa nie.
Gdzie ty idziesz?
Ruszy do tej
Gdzie? Do sztosa? Ej, ale nawet spoko było dzisiaj, nie? Było czy chujowo było? W sumie jak na czwartek to... No to ok. Dostałem dwa kosze. Nie, więcej dostałem koszów. Trzy chyba kosze dostałem, nie? Stypa jak chuj. Stypa jak chuj, a ty od początku streama jesteś zjebie. Ta chuj ty jesteś. Debil. No. Zamknij mordę? No żebyś ty nie zamknął, kurwa, na wieczność. Śmieciu ty. Tak na ciebie pluję. O, pecie jebany. Kurwa ty. Siku zrobiłaś? Szybki siku. <laughs> Wylała kole, drink ci się wylał, ty. Katarzyna się zeszczała. Chcesz gumę Orbit?
Ja pierdolę, jaki bezsens.
Ona ma włosy jak Baśka Krawec? Krawc.
Fer.
Kwart. A, no ta taka stara.
Ale uwierz się.
No ta, Baśka Kwarcu to stara? Taka, co się... Kurwa jeba, coś tam, coś tam, tak?
Ojej.
To... No dobra. Baśka Vlog? Ona chyba na TikToka się teraz ostatnio zaczęła wpierdalać.
Nie.
Kurwa, Sopot nie żyje. Sopot is dead. Patrzcie, to jak w Skoczowie, widzowie.
Czemu Kasia wygląda na 30+? Plus? Nie wiem czemu. Tak wyszło. Wol, dawaj na R24. Nie, to w Skoczowie jest, to nie. Matys na Bema czeka podobno. Na Bema? Co to jest Bem?
Ulicy Bema, debilu.
No i gdzie jest ulica Bema? Matys skąd przyjechał? Nie, no co ty nie przyjechał. Co?
Nic.
Na co kurwa czekasz? Ej, idziemy na szota? Czemu? Najebałaś się? Aż tak? Ja bym sobie na szota jeszcze jednego jebnął.
Możemy pójść, ale nie piję.
No dobra, to chodź na szocika jeszcze. Na truskaweczkę jedną i można iść.
Ja mam kurwa dość.
Parostatkiem, piękny rejs. Ta, ta, ta.
Statkiem na parę.
Tu, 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 tu. Mówię ci, rób nocne spanie, to odda w chuj.
Uwu.